Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, moi drodzy. Dawno nie było e, reagowania na zdjęcia, nie? No dawno nie było, ale już jesteśmy przyjaciele i lecimy z pięknymi zdjęciami. E, Przygotowałem dwadzieścia, no zawsze dwadzieścia zdjęć przygotuję na odcinek, ale dzisiaj naprawdę jest przepie- przepiękny odcinek. Ludzie, którzy rozwalili system, ale totalnie. Przygotowałem bardzo fajne zdjęcia, więc myślę, że będzie i tak ciekawie i będziemy się na nie reagować. I napiszcie, które zdjęcie było dla was najlepsze. Dajcie znać w komentarzu, moi drodzy. Następny odcinek się pojawi, może, może z tej samej serii jakby, yy, ale ogólnie następny odcinek się pojawi, jak będzie cztery tysiące łapek, dlatego zostawcie łapeczkę do góry oraz pamiętajcie, zjedźcie na dół, zasubskrybujcie kanał, bo mega mnie to wspiera, jeżeli chcecie więcej, a wam się podoba, a ja dostaję mega kopa w dupę i motywację, wiecie o co chodzi, nie? Dlatego możecie to zrobić. Jak dzi- dzisiaj inne tło widzicie, fajnie, now, nowe tło widzowie. E, nie, bo prosiliście mnie, żeby czasami green screena nie było, jest tutaj właśnie se tamten, e, jest dawny pokój, nie? E, dawno nie widzieliście go, ale okej, mo moi, moi drodzy, se zacznijmy może. Moi drodzy, zaczynamy z grubej rury. No, chłopaki w sukieneczkach. Ale nie, wydaje mi się, że w ogóle za granicą są chyba, są takie szkoły, może, może gadam głupoty, ale gdzieś właśnie chłopcy chodzą w takich sukienkach. I to chyba nie jest jakiś, nie, nie wiem, na, na, napiszcie w komentarzu, bo jakoś mi tak po głowie chodzi myśl, że, że jednak jest taka szkółka. Właśnie, no sukienka w krateczkę i to jest taki chyba standardzik, nie? Bo ale elegancko, kosz, biała koszula, krawacik, w ogóle jest ubeka jest, ja muszę do szkoły wchodzić w garniturach. Ja wiecie jaki ja mam zestaw? No nie pokażę wam teraz, nie chcę mi się przebierać, ale ja normalnie czarne spodnie, buciki, koszula biała, krawacik, znaczek szkoły jeszcze i do tego kurde marynarka, nie? No największa beka, muszę tak chodzić do szkoły. Napiszcie, czy też tak macie. No moim zdaniem jest to nieporozumienie, nie podoba mi się to totalnie, ale to jest tak em, dodatkowa informacja, która was totalnie nie obchodzi, ale muszę wam to powiedzieć, bo, bo, bo fajnie, nie? No chłopaki w sukienkach, no, no śmiesznie, bardzo, bardzo śmiesznie. Następne zdjęcie pokazuje, jeśli jest ci ciepło, wyjść na zewnątrz, z kanapą i, i z dziewczyną. <laughs> No, no nie wiem, o co tu chodzi w tym zdjęciu w ogóle. Znaczy no ja na przykład bym tak nie mógł zrobić, ale jeżeli macie y, taki system, prawda, okienko do góry, nie no to jest gdzieś w Anglii pewnie, ale no okno otwieracie, te telewizor, nie wiem czy tam zmienili położenie telewizora, ale telewizor idealnie przez okno i, i oglądacie. No tu na przykład chłop nogi o murek i, i fajnie, nie? No co, to kreatywnie, co mogę powiedzieć? Kreatywny pomysł, piękna randka. No ja zawsze na odcinkach wam podaję same jakieś dobre tipy na jakieś randki, jakieś randki, Jezus, w ogóle jakieś tipy życiowe, moi drodzy, w tych zdjęciach. <laughs> Ha, co, co, co to jest za zdjęcie w ogóle? Chłopiec w tra tramwaju albo pociągu, dajmy, że to jest pociąg. W pociągu, no stoi se, w ogóle prawie, prawie ma Gucci buty. Tak w ogóle se zauważyłem, prawie, prawie Gucci, prawie. Nie Gucci, ale prawie. Ale no, nie, nie polega na tym zdjęciu jakieś Gucci. No pies w torbie. W torbie na zakupy z Lidla. No może nie z Lidla, ale to tak wygląda. Taka, jaka to jest wielka torba. Haskiego, psa haskiego se nosić w torbie, no kto pomyślał? Jakieś jorki albo szczekające tam jakieś chihuahy, czy jak to tam, nie? No to wiecie, w torebeczkach panny, a chłop z huskim se w torbie. <laughs> Dlaczego? Dlaczego? No, no też jest kreatywny chłopak, ale no przecież wezmą za debila tego chłopa, taki cringe, ale nie wstydzi się, nie wstydzi się. Jest szacunek. Następne zdjęcie jest dosyć śmieszne i to jest w jakimś dziwnym kraju. Dziwnym, no, no nie znam po prostu tego kraju. Tak obstawiam, że to jest w jakiś, no nie, blisko Afryki albo ogólnie, no nie wiem, nie, nie oceniam. Ale okej, mamy tutaj ciężarówkę, a na pace tak jakby, no jak to się mówi, chyba na pace, nie? <laughs> Są, są chłopaki i piją tam jakieś może piwka, czy, czy nie piwka, nie, chyba, chyba nie piwka, ale, ale, ale se piją, nie? No, no chyba piwka sobie, no nie wiem co tam jest, ale coś, <laughs> jakie to jest dziwne. To znaczy to jest postój, nie? No jakby nie wyobrażam sobie, albo chcę sobie to wyobrazić, że jadą, jadą sobie tak spokojnie, nie? Nagle ktoś im wyjeżdża i oni muszą zahamować. Ciul wszyscy w tą ścianę tam, no jak to powiedzieć, no śmiesznie w sumie. Chyba że to jest w ogóle taka restauracja na, na, na ciężarówce. No to, to też, to też śmiesznie. O, a tutaj mamy ananasowy win. Jakby to Halloween, ana, ananasoween, jakby to powiedzieć, kurde, ale to jest, to jest pomysł, jak nie macie dynki, a macie ananas, no to z ananasa robicie dynkę, jakby to powiedzieć. Nie, nie, nie dynkę, powiem po prostu, no wyrzeźbić tą twarz taką, wiecie, na Halloween, no. No ciekawy pomysł, w sumie nie widziałem czegoś takiego, nie spotkałem się, ale dużo owoców w sumie tak można zrobić, nie? Pamiętajcie, trzeba być kreatywnym w życiu, no. Kreatywny. O Jezus! Najwierniejszy kibic! Na, najwierniejszy kibic ze wszystkich. On tam pokazuje, cześć, cześć, jestem Bogiem i kibicuję swojej drużynie. Yy, tak podejrzewam, nie? Bo jest na stadionie i wywiesił sobie flagę w ogóle. Ja nie wiem, jak to się nazywa, bo to jest ciężarówka, która ma taką... Wjeżdżasz se do góry, wjeżdżasz se do góry i, i tam se y, stoisz i możesz na przykład naprawić lampę y, na ulicy. <laughs> Nie wiem, powiem... Nie słuchajcie mnie, ja tylko mówię sobie tak, tak od dla siebie, no. Znaczy, możecie mnie słuchać, <laughs> no nie wiem, co ja mówię. Moi drodzy, no najwierniejszy kibic, nie wiem, co to w ogóle za kraj. Zielono-czarna flaga, nie wiem, nie, nie chcę się błaźnić, ale naprawdę nie wiem, co to jest za kraj, ale okej. No najwierniejszy kibic, ja, ja osobiście mam w ogóle lęk wysokości. Kto ma lęk wysokości, niech napisze w komentarzu, przypnę serduszko, to moi ludzie. Mam lęk wysokości, ja bym się tam nigdy nie odważył pójść, naprawdę. O kurde, a tu co? Aha! To chyba zdjęcie polega na tym, że koleś chciał być kreatywny i stworzyć swoją ścianę. Swoją ścianę stworzył z jakichś kartek kolorowych, bodajże, nie wiem. Malować, co prawda malowanie by szybciej wyszło, ale ozdobił bibułą, o tak powiedzmy. Bibułą se ozdobił tutaj, kurczę, ścianę, no nie jest źle, no kolorowo, chociaż w sumie nawet tako kolory tęczy zrobił, no ładnie. Bardzo mi się to podoba. O, aha, dobra, już wiem, o czym, na czym polega te, te foto, że no jest, jest te zdjęcie, są szafeczki i ta dolna szafeczka jest tak jakby no na kluczyk, nie? Podejrzewam, że tam nie wiem czemu tam kłódki nie ma, ale powinna być. No, że jest jakiś sejfik, mama tam trzyma mamonę, nie? Na ten, żeby ci dziecko nie wzięło. No to <laughs> nie wiem w ogóle co to, to, to mama ma mózg wielki, nie? Kurde, no wyciągasz tę szafeczkę tą górną i normalnie masz dostęp do hajsiku i idziesz na imprezę z kolegami. Taki, taki jest plan, pamiętajcie, taki jest plan. No wiecie już jak sejfik otworzyć. Mam, mamowy sejfik, o, no albo tatowy, no nie wiem. <laughs> Jo pierdziele ty! Te zdjęcie to jest totalny sztos. Naprawdę. Chłop co to tworzy, to jest mistrzem.
Ja pierdzielę, wydrukował sobie stronę z screenu z kamery i, i dał kamerę na to zdjęcie, po czym to wygląda tak, jakby to była kamera nagrywająca ten salon. I to wszystko jest tak jakby realistyczne, a w tym salonie możesz robić co chcesz i... i co chcesz. To akurat już mózg musiał popracować w ciulik. Podoba mi się. Podoba mi się osoba, która to stworzyła. <gasps> Jaki piękny Dodge. Jak mi się podobają te samochody. Jezus, i to jest jeszcze idealne. Zielony parking, zielony samochód, jeszcze zielony ten. Jak to się nazywa? Aha! A to jest parking zarezerwowany tylko, że mogą te zielone pojazdy. Ale jaja. Tylko zielone pojazdy tam mogą stawać. No ja pierdzielę. Jaki piękny parking. Mój ulubiony kolor w ogóle zielony, nie? Też sobie kupię taką brykę Mustanga, sobie kupię zielonego, no. Oglądajcie moje filmy i sobie kupimy. Będę z wami jeździł z widzami. <laughs> Na pace. Czy chłop jeździ na jednym kole? W ogóle zawsze szanuję ludzi, którzy na tym jednym kole jeżdżą, bo nie wiem, jak to jest możliwe, ale tu zdjęcie polega na tym, że nie można jeździć tutaj na jakichś e, rolkach, rowerach, skateboardach, czy tam deskorolkach w sensie i no, no kurde, powiem wam, że to też trzeba mieć mózg. No to nie jest ani rower, ani deskorolka, ani rolki i inne, to jest jednokołowiec. Nie wiem w ogóle jak się, nie wiem w ogóle jak to się nazywa, tak szczerze. Ten pojazd jednokołowy, ale kurczę no, ciekawie. Następne foto rozwaliło system totalnie, w sensie to nie jest, to jest takie już wiecie, znaczy mądre, no nie trzeba być mądrym, żeby coś takiego stworzyć, tylko żeby zachciało im się to robić, to jest taki sztos, ale nie, to jest raczej, wydaje mi się, że to jest niemożliwe, żeby pociągnąć z aż tylu rurek picie, znaczy rurki akurat lecą w dół, że to jest szansa, ale wątpię. Chociaż widać ten pan tam na dole ma pewnie takie płuca, bo jest gorylem, no takie płuca ma, że może by dał radę, ale jakie piękne baseny w ogóle, je, jakie wakacje sobie urządzili. Co? To jest tak, monsterek włożony do kubka, po czym w monster, w monsterek jest w kubku i w tym monsterku jest słomka. Zamiast wylać sobie albo do kubka ten monsterek i sobie wypić normalnie, albo wylać do kubka ten monsterek i sobie pić słomką, to on włożył monsterek do kubka i włożył, włożył sobie słomecz, słom, słomkę do monsterka i pije sobie tak. No nikt nikomu nie broni, no może tak robić, prawda? Jezus, pasek Gucci! Jaki piękny! Jaki piękny pasek! To ja sobie stworzę takie coś na lekcji, jak ja nie mogę. I nawet nie trzeba regulować, widzowie, on się dopasowuje do swojej postury ciała. I to jaki, jaki, jaki tani ten skartek z zeszytu z języka polskiego. Piękne. O nie, ale to jest przykre zdjęcie, nie. To jest smutne zdjęcie, moi drodzy. Ludzie by niepełnosprawni, no i wózek inwalidzki. Wiecie co jeszcze idealnie by było, jakby jeszcze jakaś osoba tam usi- usiadła na ten wózek inwalidzki i to by było już jeden do jeden to, co macie namalowane na tym właśnie miejscu, na... na jak to, na, na miejsca dla inwalidów. Nie wiem, jak to dokładnie powiedzieć. Dla ludzi niepełno... O, dla ludzi niepełnosprawnych. Boże, czemu mi to słowo wyleciało z głowy, nieważne. To są chyba Japończyki, nie? Młodzi ludzie, dajmy, nie, no dzieci, dzieci. Dzieci są sobie w przedszkolu i miały przynieść chyba bodajże rybę, bo każdy chyba w tym akwarium ma rybę. I każdy ma jakieś złote rybki, małe rybki w jakichś pojemniczkach.
A ten się wyróżnia i przyniósł wielką rybę, kurde, co to w ogóle, nie, nie, nie znam się dokładnie na rybach, ale przyniósł tak, <laughs> takiego giganta, jeszcze taki mały chłopczyk, nie? No ale no widać, że lubi się wyróżniać, w ogóle też jestem taką osobą, która lubi się wyróżniać, nie lubię zawsze jakoś być taki sam jak inni, zawsze lubię się wyróżnić, moi drodzy, nie wiem, jakoś... Jakoś, jakoś tak, taką naturę mam. Też bym przyniósł takiego goryla, nie? O, jakieś zadania matematyczne. Ja kocham matematykę. Nie, nienawidzę na matematyki. Kto nienawidzi matematyki, pisać w komentarzach. Matematyka to jest najgorsze gówno, nienawidzę matematyki. Bo nie ogarniam jej, szczególnie w trzeciej klasie technikum. <laughs> Nienawidzę. Okej, ale mamy tu zadanie. jeden plus sinus x yy, podzielić na n równa się jeden plus sinus x na... Dobra, ale aż tak tępy... Nie, no to jest człowiek, człowiek hit. Człowiek hit. Przekreślił n z n. I wyszło mu równa się jeden plus x. Boże, co się tu stało w tym zadaniu? jeden plus... Nie, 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 ja, ja się muszę na... Nie, muszę się napić, bo to za, za wiele, to już... Ja jestem głupi jak buty, ale to, co się wydarzyło na tej kartce, bardziej na monitorze, to już jest przeniosł wszystko. Poczekajcie, przeanalizujmy te zdjęcie. Dziecko. Dziecko leżące w kuchni, które ma picie i jedzenie obok siebie. Okej. Leży w tej kuchni i ma jeszcze tableta rozłożonego na dywanie. Czyli to już jest salon bodajże. Czyli zamiast iść do salonu, to jedzenie dał w kuchni, a tablet w salonie. Nie, nic nie wiem, nie mam, nie wiem na czym polega to zdjęcie. Dobra. Nie bijcie mnie, nie wiem na czym polega to zdjęcie, nie mam pojęcia. Dziecko, które se leży w kuchni, ale wszystkie rzeczy ma rozłożone obok siebie. Przecież dzieci tak robią, o co chodzi w tym zdjęciu, nieważne. No, co jest? On mi przypomina tego, youtubera Jacka Frosta. <laughs> Ej, ja pierniczę. Chłopiec mądry. Wziął sznureczki, czapkę z daszkiem i normalnie okularki se przywiązał. Jak już spadnie mu czapka, to razem z okularami. To jest tip, jak sobie łatwiej zniszczyć okulary. Czy, czyż to nie piękne? No tak, to jest piękne. Aha, moi drodzy, jedna, jednak było dziewiętnaście, dziewiętnaście zdjęć, bo jedno się powtórzyło. Moi drodzy, mega wam dziękuję, ale z całego serca, może się przysunę już. Mega wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, by zostawić łapeczki do góry, subskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał oczywiście. Dzięki wszystko, za wszystko, za wszystko i dzięki. Trzymaj się, byku, trzymaj fason. <laughs> Dzięki za oglądanie, subskrybujcie kanał, subskrybujcie, łapeczki do góry i widzimy się już za dwa dni, bo co dwa dni odcinki. Dzięki, żegnam was. Siema.